Baśnie Andersena. Krzesiwo. Żołnierz maszerował wzdłuż głównej drogi. Lewo, prawo, lewo, prawo. Miał na plecach plecak, a u boku miecz. Wracał właśnie z wojny do domu. Idąc dalej, spotkał na drodze bardzo przerażająco wyglądającą starą wiedźmę. Jej dolna warga zwisała aż na piersi, zatrzymała się i powiedziała: Dobry wieczór, żołnierzu. Masz bardzo ładny miecz i duży plecak, a do tego jesteś prawdziwym żołnierzem, więc dostaniesz tyle pieniędzy, ile tylko zechcesz. Dziękuję, stara wiedźmo, powiedział żołnierz. Widzisz to duże drzewo? Powiedziała wiedźma, wskazując na stojące obok nich drzewo. Jest ono całkowicie puste w środku, a ty musisz wspiąć się na jego wierzchołek. Tam znajdziesz otwór, przez który możesz opuścić się w głąb drzewa. Przywiążę ci linę wokół ciała, abym mogła cię wyciągnąć, kiedy mnie zawołasz. Ale co mam tam na dole robić? Zapytał żołnierz. Zbierać pieniądze, odpowiedziała. Bo musisz wiedzieć, że gdy dotrzesz na dno drzewa, znajdziesz się w ogromnej sali oświetlonej przez trzysta lamp. Zobaczysz tam trzy drzwi, które łatwo otworzyć, bo klucze są w zamkach. W pierwszej komnacie, do której prowadzą te drzwi, zobaczysz dużą skrzynię stojącą na środku podłogi, a na niej siedzącego psa z oczami wielkimi jak filiżanki. Ale nie musisz się go wcale bać. Dam ci mój niebieski fartuch w kratkę, który musisz rozłożyć na podłodze, a potem odważnie chwycić psa i położyć go na nim. Wtedy będziesz mógł otworzyć skrzynię i wziąć z niej tyle miedzianych monet, ile tylko chcesz. Jeśli jednak wolisz mieć srebro, musisz wejść do drugiej komnaty. Tam znajdziesz kolejnego psa z oczami tak dużymi jak młyńskie koła, ale nie martw się tym. Połóż go na moim fartuchu i zabierz tyle srebra, ile chcesz. Jeśli jednak najbardziej lubisz złoto, wejdź do trzeciej komnaty, gdzie jest kolejna skrzynia pełna złota. Pies siedzący na tej skrzyni jest naprawdę straszny. Jego oczy są wielkie jak wieża, ale nie przejmuj się nim. Jeśli położysz go na moim fartuchu, nie zrobi ci krzywdy, a ty będziesz mógł wziąć tyle złota, ile zechcesz. To całkiem niezła historia, powiedział żołnierz. Ale co mam dać tobie, stara wiedźmo? Bo przecież nie mówisz mi tego wszystkiego za darmo.
Nie, powiedziała wiedźma, ale nie chcę ani grosza. Wystarczy, że przyniesiesz mi starą krzesiwo, które zostawiła tam moja babcia, kiedy ostatni raz tam schodziła. Bardzo dobrze, obiecuję. Teraz zawiąż linę wokół mojego ciała. Oto ona, odpowiedziała wiedźma, i oto mój niebieski fartuch w kratkę. Gdy tylko lina została przywiązana, żołnierz wspiął się na drzewo i opuścił się przez otwór w pniu do ziemi poniżej. Tam rzeczywiście znalazł ogromną salę, w której paliło się setki lamp. Dokładnie tak, jak powiedziała wiedźma. Następnie otworzył pierwsze drzwi. Ach! Tam siedział pies z oczami wielkimi jak filiżanki, wpatrując się w niego. Ale z ciebie ładniutki koleżka, powiedział żołnierz, chwytając psa i kładąc go na fartuchu wiedźmy, podczas gdy napełniał swoje kieszenie miedzianymi monetami, ile tylko się zmieściło. Potem zamknął wieko, posadził psa z powrotem na skrzyni i wszedł do drugiej komnaty. I rzeczywiście tam siedział pies z oczami wielkimi, jak młyńskie koła. Lepiej na mnie tak nie patrz, powiedział żołnierz, bo zaraz zacznie ci łzawić oko. Potem również posadził go na fartuchu i otworzył skrzynię. Ale gdy zobaczył, jak wiele srebra się w niej znajduje, natychmiast wyrzucił wszystkie miedziane monety i napełnił swoje kieszenie oraz plecak tylko srebrem. Następnie wszedł do trzeciej komnaty i tam pies był naprawdę przerażający. Jego oczy były wielkie jak wieże i obracały się w jego głowie jak koła. Dzień dobry, powiedział żołnierz, dotykając czapki, bo nigdy w życiu nie widział takiego psa. Ale po bliższym przyjrzeniu się pomyślał, że był wystarczająco uprzejmy, więc położył go na podłodze i otworzył skrzynię. O rany, ile tam było złota! Wystarczyłoby, by kupić wszystkie lizaki na świecie, wszystkie cynowe żołnierzyki, baty i drewniane koniki na biegunach, a nawet całe miasto. Było go naprawdę ogromnie dużo. Więc żołnierz wyrzucił wszystkie srebrne monety, które wcześniej zabrał i napełnił swoje kieszenie, plecak, a nawet czapkę i buty złotem, tak że ledwo mógł chodzić. Był teraz naprawdę bogaty, więc posadził psa z powrotem na skrzyni, zamknął drzwi i zawołał przez otwór w drzewie. Teraz mnie wyciągnij, stara wiedźmo. Masz krzesiwo? Zapytała wiedźma. Nie, zupełnie o nim zapomniałem. Więc wrócił, zabrał krzesiwo, a wiedźma wyciągnęła go z powrotem na powierzchnię.
Stał teraz z powrotem na drodze z kieszeniami, plecakiem, czapką i butami pełnymi złota. Co zamierzasz zrobić z tym krzesiwem? Zapytał żołnierz. To nie twoja sprawa, odpowiedziała wiedźma. Masz pieniądze, teraz daj mi krzesiwo. Powiem ci coś, powiedział żołnierz. Jeśli mi nie powiesz, do czego go potrzebujesz, wyciągnę miecz i utnę ci głowę. Nie, powiedziała wiedźma. Żołnierz natychmiast odciął jej głowę, a ona padła martwa na ziemię. Potem zawinął całe swoje złoto w jej fartuch, zarzucił je na plecy jak pakunek, włożył krzesiwo do kieszeni i poszedł do najbliższego miasta. Było to bardzo ładne miasto. Zatrzymał się w najlepszej gospodzie i zamówił obiad ze wszystkich swoich ulubionych potraw, bo teraz był bogaty i miał mnóstwo pieniędzy. Służący, który czyścił mu buty, pomyślał, że są to bardzo podniszczone buty, jak na tak bogatego dżentelmena, ponieważ żołnierz jeszcze nie kupił nowych. Następnego dnia jednak zaopatrzył się w porządne ubrania i odpowiednie buty, tak że wkrótce stał się znany jako elegancki pan. Ludzie zaczęli go odwiedzać i opowiadać mu o cudach miasta, a także o pięknej córce króla księżniczce. Gdzie mogę ją zobaczyć? Zapytał żołnierz. Nie można jej w ogóle zobaczyć, odpowiedzieli. Mieszka w wielkim miedzianym zamku otoczonym murami i wieżami. Nikt oprócz samego króla nie może tam wejść ani wyjść, ponieważ istnieje przepowiednia, że poślubi zwykłego żołnierza, a król nie może znieść myśli o takim małżeństwie. Bardzo chciałbym ją zobaczyć, pomyślał żołnierz, ale nie mógł uzyskać na to pozwolenia. Jednak mimo to spędzał czas bardzo przyjemnie. Chodził do teatru, spacerował po królewskich ogrodach i rozdawał dużo pieniędzy biednym, co było bardzo szlachetne z jego strony, ponieważ pamiętał, jak to jest nie mieć ani grosza. Teraz był bogaty, miał piękne ubrania i wielu przyjaciół, którzy wszyscy twierdzili, że jest wspaniałym człowiekiem i prawdziwym dżentelmenem, co bardzo mu pochlebiało. Ale pieniądze nie mogły trwać wiecznie, a ponieważ codziennie dużo wydawał i rozdawał, a nic nie zarabiał, w końcu został mu tylko jeden szyling. Musiał więc opuścić swoje eleganckie mieszkanie i zamieszkać na poddaszu, gdzie sam musiał czyścić i łatać swoje buty grubą igłą.
Żaden z jego dawnych przyjaciół go nie odwiedzał. Było za dużo schodów do pokonania. Pewnego ciemnego wieczoru nie miał nawet grosza na świecę, ale nagle przypomniał sobie, że w krzesiwie, które przyniósł ze starego drzewa, tkwił kawałek świecy. Znalazł krzesiwo, ale gdy tylko uderzył krzemieniem o stal i posypały się iskry, drzwi nagle się otworzyły, a przed nim stanął pies z oczami wielkimi jak filiżanki, którego widział wcześniej w podziemnym skarbcu. Jakie są twoje rozkazy, panie? Zapytał pies. Ha! Rzekł żołnierz. To dopiero cudowne krzesiwo, jeśli może mi przynieść wszystko, czego zapragnę. Przynieś mi trochę pieniędzy, rozkazał psu. Pies zniknął na chwilę i zaraz wrócił, niosąc w pysku wielki worek miedzianych monet. Wkrótce żołnierz odkrył prawdziwą wartość krzesiwa. Gdy uderzył raz, pojawiał się pies strzegący skrzyni z miedzią. Gdy uderzył dwa razy, pies pilnujący srebra. A gdy trzy razy, pies z oczami wielkimi jak wieże, który strzegł złota. Żołnierz znów miał mnóstwo pieniędzy, więc wrócił do swoich eleganckich apartamentów i ubrał się w najlepsze stroje. Jego przyjaciele od razu go rozpoznali i znowu zaczęli mu pochlebiać, jak wcześniej. Po pewnym czasie zaczął zastanawiać się, dlaczego nikt nie może zobaczyć księżniczki. Każdy mówi, że jest bardzo piękna, pomyślał. Ale cóż z tego, skoro jest zamknięta w miedzianym zamku otoczonym wieżami? Czy w jakiś sposób mogę ją zobaczyć? Chwila. Gdzie jest moje krzesiwo? Uderzył krzemieniem, a przed nim natychmiast pojawił się pies z oczami wielkimi jak filiżanki. Jest północ, powiedział żołnierz. Ale bardzo chciałbym zobaczyć księżniczkę, choćby na chwilę. Pies natychmiast zniknął, a zanim żołnierz zdążył się obejrzeć, wrócił niosąc księżniczkę. Spała na jego grzbiecie i wyglądała tak pięknie, że każdy, kto by ją zobaczył, od razu wiedziałby, że to prawdziwa księżniczka. Żołnierz, choć był prostym żołnierzem, nie mógł się powstrzymać i ją pocałował. Potem pies szybko wrócił z księżniczką do zamku. Następnego ranka, podczas śniadania z królem i królową, księżniczka opowiedziała im o dziwnym śnie, jaki miała w nocy. Śniło jej się, że jechała na grzbiecie psa, a żołnierz ją pocałował.
To bardzo ładna opowieść, powiedziała królowa. Tego wieczoru jedna ze starszych dam dworu została wyznaczona do pilnowania łóżka księżniczki, aby dowiedzieć się, czy to rzeczywiście był tylko sen, czy coś innego. Żołnierz bardzo pragnął zobaczyć księżniczkę ponownie, więc w nocy ponownie wezwał psa i rozkazał mu, aby przyprowadził księżniczkę i pobiegł z nią jak najszybciej. Ale stara dama miała na sobie buty do chodzenia po wodzie i pobiegła za nimi tak szybko, jak mogła. Zobaczyła, że pies zaniósł księżniczkę do wielkiego domu. Aby zapamiętać miejsce, wzięła kawałek kredy i zrobiła duży krzyż na drzwiach. Potem wróciła do łóżka. Tymczasem pies, widząc krzyż na drzwiach żołnierza, wziął kawałek kredy i zrobił krzyże na wszystkich drzwiach w całym mieście, aby dama dworu nie mogła odnaleźć właściwego domu. Następnego ranka król i królowa w towarzystwie damy dworu i całego dworu wyruszyli, aby zobaczyć, gdzie była księżniczka. Tutaj, zawołał król, gdy dotarli do pierwszych drzwi oznaczonych krzyżem. Nie, mój drogi mężu, to muszą być te drzwi, powiedziała królowa, wskazując na drugie drzwi, które również miały znak krzyża. A tutaj jeszcze jedne i tam kolejne, wołali wszyscy, ponieważ krzyże znajdowały się na wszystkich drzwiach w całym mieście. Więc uznali, że dalsze poszukiwania byłyby bezużyteczne. Ale królowa była bardzo sprytną kobietą. Potrafiła o wiele więcej niż tylko jeździć w karecie. Wzięła swoje duże złote nożyce, pocięła kawałek jedwabiu na kwadraty i uszyła z nich zgrabny mały woreczek. Wypełniła go mąką gryczaną i zawiązała go wokół szyi księżniczki. Następnie zrobiła w woreczku małą dziurkę, tak aby mąka wysypywała się na ziemię, gdy księżniczka będzie się przemieszczać. W nocy pies znów przybył. Wziął księżniczkę na grzbiet i pobiegł z nią do żołnierza, który bardzo ją kochał i pragnął, by był księciem, aby móc się z nią ożenić. Pies nie zauważył, że mąka wysypywała się z woreczka przez całą drogę od zamku aż do domu żołnierza, a nawet pod samo okno, przez które się wspiął z księżniczką. Dlatego rano król i królowa odkryli, gdzie była ich córka i natychmiast aresztowano żołnierza oraz wtrącono go do więzienia. Och, jak tam było ciemno i ponuro, gdy siedział w celi. A ludzie mówili, jutro zostaniesz powieszony.
Nie były to zbyt miłe wieści, a do tego zostawił swoje krzesiwo w gospodzie. Rankiem, patrząc przez żelazną kratę w małym oknie, zobaczył, jak ludzie tłumnie opuszczali miasto, aby zobaczyć jego egzekucję. Słyszał bicie bębnów i widział maszerujących żołnierzy. Wszyscy wybiegali, by patrzeć, a pewien chłopak szewski w skórzanym fartuchu i kapciach biegł tak szybko, że jeden z jego butów odleciał i uderzył w mur, za którym żołnierz siedział i wyglądał przez kratę. Hej, chłopcze szewski, nie musisz się tak spieszyć, zawołał żołnierz. Nic ciekawego się nie wydarzy, dopóki ja nie przyjdę. Ale jeśli pobiegniesz do mojego domu i przyniesiesz mi moje krzesiwo, dam ci cztery szylingi, ale musisz się spieszyć. Chłopiec bardzo ucieszył się na myśl o czterech szylingach, więc pobiegł co sił i przyniósł krzesiwo, oddając je żołnierzowi. A teraz zobaczymy, co się wydarzyło. Poza miastem wzniesiono dużą szubienicę, wokół której stali żołnierze i kilka tysięcy ludzi. Król i królowa siedzieli na wspaniałych tronach naprzeciwko sędziów i całej rady. Żołnierz stał już na drabinie, a gdy mieli mu założyć pętlę na szyję, powiedział, że skazanym często spełniano ostatnie życzenie przed egzekucją. Bardzo chciałbym zapalić fajkę, powiedział, bo to ostatnia fajka, jaką zapalę w życiu. Król nie mógł odmówić tej prośby, więc żołnierz wyjął krzesiwo i uderzył raz, dwa, trzy razy. I nagle w jednej chwili pojawiły się wszystkie psy. Ten z oczami wielkimi jak filiżanki, ten z oczami wielkimi jak młyńskie koła i ten trzeci, którego oczy były jak wieże. Pomóżcie mi, abym nie został powieszony, zawołał żołnierz. I psy rzuciły się na sędziów oraz wszystkich doradców królewskich. Jednego chwyciły za nogi, innego za nos i podrzuciły ich wysoko w powietrze, tak że spadli na ziemię i roztrzaskali się na kawałki. Mnie nie wolno tknąć, zawołał król. Ale największy pies schwycił zarówno jego, jak i królową i rzucił ich wysoko w powietrze za innymi. Wtedy żołnierze i wszyscy ludzie przestraszyli się i zaczęli wołać: dobry żołnierzu, zostań naszym królem i poślub piękną księżniczkę. Więc umieścili żołnierza w królewskiej karocy, a trzy psy pobiegły przodem, wołając hurra! Małe dzieci gwizdały na palcach, a żołnierze oddawali honory. Księżniczka wyszła z miedzianego zamku i została królową, co bardzo ją ucieszyło. Uroczystości weselne trwały cały tydzień, a psy siedziały przy stole i patrzyły na wszystko wielkimi oczami.